Elunia, miałaś nie pić alkoholu. Musiałaś wytrzeźwiać, rozumiesz? Proszę alkoholu nie pić. Słuchaj mnie.
Dobra, nie piję alkoholu. Przykryj mnie.
Zaraz przykleję cię, Elunia. Miałaś alkoholu nie pić, rozumiesz? Co to miał być? Jutro wytrzeźwiejesz, jutro nie będziesz pijana. Słyszysz?
Dobra.
Daj, Elunia. Odwróć się. No odwróć się, Elunia! Śpij! Miał się przebierać! Co to miał być?
Ja pier...
Wytrzeźwiaj się. Jutro palić papierosa nie będziesz. Po raz ostatni. Jutro sobie ponagrywam. Dziękuję, na razie, do zobaczenia.